No cześć kochani, z tej strony Maja i witam was w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. Dzisiaj się, jesteśmy w takiej fajnej grze, nie wiem jak ona się nazywa. Później sprawdzę. Wiem, że jest tutaj ninją, trzeba tutaj walczyć i tak dalej. I y, chciałam was przeprosić za to, że tak bardzo dawno nie było odcinka. Ym, no właśnie, no tyle i bardzo fajna gra. Tutaj mamy bronię, musimy tutaj walczyć. Może ją walnę tym. I trzeba tak, no. No i... Ym, oczywiście chciałam wam powiedzieć, żebyście napisz, na, na, napiszcie w komentarzach, w jaką grę mogę zagrać y, w Robloxie, albo czy chcecie, żebym również zagrała w Minecrafta. Może dzisiaj też zagram. Może dzisiaj w ogóle nagram Minecrafta. Nie wiem, ale może tak za to, że bardzo, bardzo dawno nie... O, za niedługo nowa mapka. Bardzo dawno nie było odcinka. No. Mm. Tutaj trzeba tak walczyć. Może ktoś zna. Bardzo fajna gra. Ciągle mówię, że bardzo fajna gra. Y, bo, bo nie wiem, co mam powiedzieć. I ciągle gadam o tym samym. No nie wiem, nie wiem. Hmm. No. Uff, ale ja pamiętam, chciałam nagrać taką inną grę, ale przerwało, to musiałam coś innego nagrać. Była taka fajna gra i ja, ja właśnie... Co mi się stało? Dobra. Była bardzo fajna gra. Taka straszna dosyć, że, trze- że trzeba hakować takie komputery i taki gościu musi nas złapać do takiej kapsuły i ja to nagrywałam. Myślałam, że to wstawię, ale jak ja to y, oglądałam na, na końcu, to, to to przerywało, to musiałam od nowa coś innego nagrać. I do tej pory mi się nogi trzęsą, bo, bo była straszna ta gra dosyć. Ciągle, że on, on idzie i tak uff! Boże, to było okropne. I że do, do, tej, do tej pory mi nogi się trzęsą. O Boże. Straszne, strasznie było, ale bardzo fajny miał być filmik. Ale patrzę i tak przerwało, że znaczy tak, tak zacinało, że nie, że nic nie było słychać praktycznie, nic. No.
Tutaj no, na razie mam dwa kile, tutaj na boku jest pokazane. <gasps> Jakim cudem on wyszedł? Dobra, bierzemy mojego tego. Aha. <gasps> Elo. Elo, kurde. <laughs> O, to jest mój kolega z klasy. Ale tak jakby nie z klasy, no taki normalny kolega, nie? <laughs> Aha. Aha. Naprawdę. On stamtąd nie strzelał. No. A, Gracjan, pozdrawiam. <laughs> Nagrywam. Nagrywam. Lecimy. O, przy pierwsze co to na górę, nie? Gdzie on jest? A ja właśnie akurat się skapnęłam, że on gra. Akurat kiedy... Kiedy go zabiłam. Napi- na, było napisane na jego nazwa. Bardzo głupia. Przyznajcie, było napisane na... Tutaj, o! Te fioletowe, mega głupia nazwa. <laughs> Se przeczytajcie nawet. No. Hop. Ale bym idealnie wskoczyła, ale musiałam, musiałam normalnie. Aha. Dobra, on tam jest. <gasps> Siema, gościu. Ha! Pewnie chciał. Ja też czasami tak robiłam. Że ustałam, schowałam mieczyk i że tak na niby, że na przykład odłożyłam na, na chwilę telefon i że tak na chwilę nie jestem aktualna w tej grze. Ale, ale i tak nagle ktoś do mnie podchodzi, ja tak wyciągam miecz i go na, t- wtedy tak biję i właśnie on, ten gościu tak robił. Ale mu się niestety nie udało. <laughs> Cztery, ale szybko mi to idzie. Raz miałam czterdzieści pięć. Ale musiałam wyjść z gry i nie było tego. Myślałam, że to się zapisuje. Mama. Naprawdę. Napisał mi elo i nie od- odpisuje, nie? I fajnie. Najlepiej. I gdzie on teraz jest? Chyba że wyszedł z gry. Hmm. Tak, wyszedł. Fajnie. Napisał mi elo i sobie wyszedł, no. Bardzo odpowiedzialny, nie? I do kogo ja to pisałam, to ja już nie wiem. Dobra, chowamy miecz. Że, nie, że ktoś się skapnie, że ja tak właśnie robię. Albo wiem, pójdę na środek. O, tam. U, gościu. No. Przecież zabiłam tamtego gościa. No, najlepiej. Elo i se wyszedł, nie?
Najlepiej. Dobra, chyba jeszcze dwie mat-, map-, nie. Jedna czy dwie mapki będą i chyba już kończymy odcineczek. Mm, napiszcie w komentarzach, w co mogę zagrać, ale tylko w Robloxie. Może dzisiaj nagram Minecrafta. Tego nikt nie wie. Nie, chyba wam to mówiłam już. No chodź tutaj. Już myślałam, że do... Aha. <gasps> Ja tak, ja tak nagle sobie patrzę, bo myślałam, że jakiś koleś tam spadł. A mogę już to kupić. <laughs> Jak tylko chcę. A ja tego czegoś ile mam? Nie wiem. Nigdzie nie jest napisane. <gasps> Dobra, stoję. Albo wiem, będę ludzi strzelała. Tak. O. No ustajcie w jednym miejscu. Że tutaj głupio nie ma drzew takich wysokich. <gasps> Gościu mnie ktoś. Ktoś mnie... Aha, ci z krzaków, nie? Fajnie. Gościu, myślisz, że... Filip Star, nie? Filip Star, myślisz, że ciebie nie widać, nie? O, tutaj ktoś się odrodził. A ja tak raz zobaczyłam, gdzie się ludzie odradzają i tak ustałam. I ich tak strzelałam. Albo, albo się gdzieś schowałam za drzewo, było raz, tak? Z mieczykiem. Ktoś, ktoś się odrodził od razu. Pum. Od razu tak. Nie, po co zmarnowałam to, nie? I tak właśnie teraz robię. Już to trzymam, nie? Mam nadzieję, że to mam. Ja tak się wysunę i psz. Psiu. Ale to będzie super. Aha. No co? Taka jedna mapka. Jeszcze jedna. To już kończymy odcinek. Bo już ktoś się tutaj leje. Dżungla. Super. Fajnie, że dżungla, bo to jest dużo, sporo rzeczy tych. O Boże, gościu, nie strasz mnie. Coś... Chcesz, jeszcze powiedziałam, Boże. Uff.
O, tutaj jest chyba napisane. Co? To ja nigdy tego nie będę miała. No ja nie, ja nie, ja tego nie kumam. Nie wiem, czemu ja mam te, taki dobry mieczek, ale go nie używam. Nie podoba mi się. Jest taki wielki, że za jednym ciosem yy, no, się go rozwalę ludzi i trzeba poczekać, kiedy on się... Aha, dobra, już widzę, że ktoś siedzi na drzewie. To ja idę od tyłu. Jest to tak. Gdzie ten gościu jest? Ja tak. Pum, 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 pum. Czemu? No dlaczego ja go nie stałem, nie trafiałam? Ja sobie popatrzę po drzewach, czy ktoś jest. Siup. Nie ma, ale ładnie wylądowałam na ten, jeszcze nic nie widziałam. Tu jest ktoś? <gasps> Spadłam. O, będziemy się tak pomijać. Tutaj ktoś jest, a ja tak. Pucium. No chodź, gościu. Nie, to jest ta strona. Wiem, ktoś będzie do mnie szedł, to ja tak. Puciu. Czekaj. Ale to idealnie zrobiłam, Boże. Ona pewnie się tak zastanowi, co się dzieje. Jeszcze, jeszcze ją ten... Yy, kilnęłam, jak, nie wiem jak to się mówi. Kilnęłam? Idę na drzewo, zobaczyć przy, przy okazji, czy ktoś tu jest. Dobra. Pusty teren i możemy strzelać. Niech się tam leją. Hit z tym. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Pusiu, nie, nie wiem, po co ja to zrobiłam. Lubię to robić. Mm, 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 mm. Aha, dwadzieścia dwa procent. Ym, ile to już trwa? Będę się kręciła, bo dziewiętnaście, okej. Mm-hmm. No chodź tutaj. Nie wiem, czemu ja tak robię, nie? Łysy gościu, nie? O ty, ja, ja tak ja zawsze jak ktoś mnie strzeli tym, no to ja tak szybko normalnie skaczę, nie wiadomo gdzie, na, ja tak się kręcę, nie? Żeby nikt mnie najwyżej nie ten, nie capnął. To masz. Kto chce do mnie tutaj? Ja go strzelę, nie? Po co ja to zrobiłam? Jeżeli wiedziałam, że nie trafię.
Tutaj widzę, że się dużo rzeczy dzieje. Ja raz patrzę, nie? Chodzę po mapce, szukałam jak kogoś, ale tak idę, idę gdzieś, gdzieś nie wiem. Na środ... Nie. Na taki, no, na środek mapy i tak patrzę, a wszyscy tak, wszyscy, normalnie wszyscy tam stali i się lali. Znowu go walnęłam, nie? Ale zabiłam kogoś. Tego łysego zabiłam. Ja go zabiłam. Tak, coś dostałam. Ja coś tak szybko nie nadrobię, nie? Idę tutaj. Ktoś będzie tak to. Pff. Co? Naprawdę? Aż puściłam telefon. Okej. Okay. Won mi stąd. O właśnie, ja właśnie takie coś mam, co on ma teraz. Się tak długo ładuje. I widzisz? Już trzeci raz go zabiłam. Bo jest taki słaby. Mm, ble. Mm-hmm. Dobra. Nie będę czasu marnowała na takie głupoty. To był zło... On miał koszulkę jak dla złodzieja, nie? Jak w więzieniu. Dobra, lecę do nich. Żeby było ciekawiej, nie? <laughs> Poświęcę się. Ja chcę znaleźć kogoś, gdzie jest sporo osób. Żeby było ciekawiej. Tam jest trójka. Teraz czwóra. A, teraz to już. Jakim cudem ona... Dobra, ta druga ją goniła. No chodź, tutaj cię capnę, błagam. Jak mnie to denerwuje, jak kogoś chcę uderzyć, a raz tak się zdenerwowałam. Boże! Jak ja, nie, jak ja nienawidzę, jak ktoś... Ym, jak ja kogoś chcę uderzyć, a ktoś sobie ucieka, nie? To mnie mega denerwuje. Teraz się denerwuję, jak nie wiem co. O Boże, nie chcę się denerwować na odcinku, na którym mega dawno nie było. Przepraszam was. O, żeby było ciekawiej.
Ten łyso jest dobry nawet. O, ona mnie denerwowała, ta dziewczyna, że nie mogłam jej traf, że ja ją goniłam, a ona mi uciekała, bo miała co? Pół serduszka. Znaczy nie wiem, tutaj nie ma serduszek. Ale dobra. O, to jest ten kryminalista. Dobra, dwanaście kili. Ile to? Dobra, jeszcze jedna mapka zejdzie. Dobra, teraz to już... Po tym to już kończymy. Na następnej mapce. Pici, pici, pici. Dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i już kończymy teraz ten odcinek. Ja się właśnie z wami żegnam i pa!